Dobry wieczór. Tu się przez wakacje się dużo pozmieniało w tym StreamYardzie naszym.
Dobry wieczór.
I tak patrzymy, czy jesteśmy live. Jakby ktoś mógł nam coś miłego napisać w komentarzu, czy jesteśmy, czy nas słychać, czy nas widać. I no właśnie, czy nas słychać i nas widać w tym pierwszym powakacyjnym live'ie, gdzie odpowiadamy na wasze pytania. Z nami jest, może nie z nami, tylko wspólnie prowadzimy to z Matyldą. Znajdziecie ją na stronie trzecia wyższa.pl, jak również u nas na grupie Tempdrop Polska. Tak. Mati, powiedz, co znajdziemy na Trzecia Wyższa?
Na razie to może tam nie ma jakiejś dużej <laughs> ilości materiałów, też przez wakacje niestety nie miałam możliwości nadrobienia. Mam nadzieję, że teraz może coś zacznie się regularnie pojawiać. Na pewno znajdziecie tam kontakt do mnie, więc gdyby ktoś był zainteresowany jakąś pomocą z mojej strony, to zapraszam. No i próbuję tam wrzucać czasami jakiś artykuł, a czasami też przed wakacjami ruszyłam z podcastami. Troszkę umarło przez wakacje, ale już mam pomysły na kolejne odcinki, więc mam nadzieję, że też to pójdzie jakoś i będziecie mogli tego posłuchać i może Wam to coś pomoże.
Dokładnie. Słuchałem tych podcastów, bardzo fajne, także zapraszam, żebyście też na Matyldy, zresztą możecie oglądać nasze live'y też na Matyldy kanale, na YouTubie, na naszym kanale i w grupie Tempdrop. Otrzymaliśmy od Was dwa pytania. Tutaj jeszcze chwileczkę sobie tylko przejadę. O, dwa pytania, znaczy pytania od dwóch osób, a pytań jest trochę więcej. I pamiętajcie, że pytania możecie zadawać tutaj podczas tego live na bieżąco lub też przysyłać nam na specjalny adres zapytaj@zaplanujrodzine.pl i wtedy są one wyświetlane anonimowo, a wy słuchając uzyskacie od nas odpowiedź. Nasze live organizujemy w pierwszy i trzeci wtorek miesiąca. No, mieliśmy wakacyjną przerwę, to w miarę oczywiste, no, odpoczywamy, ładujemy baterię, ale mam nadzieję, że już nam się uda wrócić do takich systematycznych naszych spotkań. No dobrze, to nie przedłużając, bo to dużo osób ogląda sobie później. Nasze pierwsze pytanie. Pierwsze pytanie jest następujące. W jaki sposób dieta może wspomóc płodność i przyczynić się do poczęcia dziecka? I tu oddaję głos Matyldzie.
Tak, znaczy to pytanie myślę, że można w różny sposób podejść do niego. Ja podejdę w sposób bardzo ogólny.
Bo nie jestem dietetykiem i nie będę tutaj Wam wymieniać i układać, jakie produkty można czy warto spożywać w momencie, kiedy myślimy o ciąży. Natomiast w jaki sposób dieta może wspomóc płodność i przyczynić się do poczęcia dziecka? No, generalnie trzeba zacząć od tego, że jakby nasz układ rozrodczy nie jest czymś osobnym, prawda? To jest część nas, naszego organizmu i musimy na to patrzeć jakby tak całościowo. Więc tak jak dieta wpływa w ogóle na funkcjonowanie naszego organizmu, tak samo będzie wpływała na funkcjonowanie naszego układu rozrodczego. Dlatego, no, zwłaszcza kiedy staramy się właśnie o poczęcie, no to bardzo ważne jest to, żeby ta dieta była zbilansowana, żeby była różnorodna, żeby po prostu wszystkie potrzebne nam mikroelementy, witaminy były dostarczane, tak, żeby była bogata w warzywa, owoce i tak dalej, i tak dalej. Natomiast myślę, że tutaj w ogóle też jest taki temat, bo trochę jest tak, myślę, głośno często o takich rzeczach właśnie, nie? Jakieś diety płodnościowe i tak dalej. Myślę, że wiele osób, które po takie rzeczy sięgają, to są osoby, które rzeczywiście doświadczają jakichś trudności, tak, właśnie z zajściem w ciążę. I tu jest sprawa troszeczkę bardziej złożona, to znaczy jakby najczęściej te trudności są wynikiem jakiegoś na przykład schorzenia, tak? Na przykład, nie wiem, no chociażby PCOS, może być endometrioza, może być hiperprolaktynemia, mogą być naprawdę różne rzeczy. I to jest, mogą być też na przykład właśnie problemy z tarczycą, no naprawdę mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy, które mogą nam po prostu utrudniać zajście w ciążę. I warto wiedzieć, że rzeczywiście leczenie tego typu schorzeń, tak naprawdę właściwie każdego schorzenia, można powiedzieć, można wspomagać właśnie dietą, specjalnie gdzieś tam dobraną, tak, bogatą w pewne składniki, które rzeczywiście mogą działać wręcz leczniczo przy konkretnych schorzeniach. Dlatego tutaj jakby takie dwie rzeczy. Jeżeli jesteście w jakiejś takiej sytuacji, że rzeczywiście taki problem jest, tak, że staracie się o dziecko, no i rzeczywiście no, te starania jakby no, nie przynoszą efektu, to tutaj trzeba byłoby przede wszystkim, myślę, podjąć jakąś diagnostykę. Już z obserwacji cykli zawsze To jest jakby pierwsza rzecz, tak? Widać, czy są jakieś nieprawidłowości, czy ich nie ma. Jeżeli są, no to wtedy łatwiej znaleźć jakby tą przyczynę, czego mogą być skutkiem akurat takie nieprawidłowości, jakie wychodzą Wam na kartach. I później rzeczywiście bardzo warto wspomóc się dietą odpowiednio dobraną, więc to już będzie indywidualna sprawa do pracy z dietetykiem, który się rzeczywiście na tym zna. Natomiast jeżeli to nie jest sytuacja, gdzie jest jakiś problem, tylko po prostu planujecie poczęcie i chcecie się tak przygotować, tak, no, widzicie, że cykle są ok i po prostu chcecie, no właśnie, dobrze być przygotowani do ciąży, to po prostu ta dieta, tak jak mówiłam, ważne, żeby była zbilansowana, żeby no, unikać jakichś produktów przetworzonych i tak dalej, i tak dalej. Po prostu zdrowo się odżywiać, tak? I myślę, że to w takiej sytuacji jest jakby wystarczające. Nie potrzeba jakiejś bardzo konkretnej, dobranej diety w takiej sytuacji. Jeżeli już gdzieś zaczynają się problemy, wtedy jak najbardziej dieta może pomóc i to bardzo. Natomiast ważne, żeby to była dieta rzeczywiście dobrana pod Waszą sytuację. Mam nadzieję, że pomogłam.
Tak, ja dodam jeszcze od siebie, że miałem kiedyś taką przyjemność rozmowy telefonicznej z paniami ze strony akademiapłodności.pl i tam wiem, że one się specjalizują w tych wszystkich dietach i mają swoje sukcesy, że tak powiem, w pomaganiu w poczęciu dzieci, tak? Osobom, które mają różne trudności, no więc taka lokowanie produktu akademiapłodności.pl. No dobrze.
Tak, i właśnie nawet też myślałam o Akademii Płodności i też jak popatrzycie nawet na ich publikacje, to zauważycie, że też mają właśnie te diety dostosowane właśnie pod różne też jakby problemy, pod różne schorzenia, tak? Na przykład właśnie pod PCOS. Więc jeżeli któryś z tych problemów Was dotyczy, to myślę, że bardzo warto też tam zajrzeć i poszukać tego, co właśnie najbardziej będzie dotyczyło Waszej sytuacji.
Dobra, kolejne pytanie. W jaki sposób w ovuview zaznacza się szczyt śluzu? To już takie techniczne pytanie.
Znaczy tak, no w ovuview z tego co mi wiadomo, to się nie zaznacza szczytu śluzu, w sensie my nie możemy zaznaczyć, bo nie ma tam w ogóle takich opcji, żebyśmy mogły samodzielnie coś interpretować, więc też nie powiemy mu, że to jest szczyt śluzu. Z tego co kojarzę, to on to po prostu wyznacza jakby sam sobie gdzieś tam do tych swoich interpretacji bierze ostatni plusik, który mu wyszedł, czyli ostatni dzień, w którym wpisałyśmy którąś z cech, który on potraktował na plus, bo to nie zawsze jest równoznaczne rzeczywiście z tym śluzem, który właśnie to, który był tej najlepszej jakości, ostatni dzień śluzu najlepszej jakości. Więc tutaj też podkreślam, bo Jeżeli chcemy próbować w ten sposób, to musimy mądrze ten śluz opisywać, żeby rzeczywiście wtedy, kiedy chcemy, żeby on to wziął jako szczyt śluzu, żeby to był ostatni plusik. Także można pokombinować w ten sposób, ale uwaga na to.
I moje ulubione, ulubione pytanie. I tutaj Mati prosiłem, żeby <laughs> się nie rozgadać na pół godziny. No bo tak jak tutaj widzicie też na koniec jest, słyszałem różne opinie, ale do sedna. Czy można w pełni zaufać aplikacji ovuview? Oczywiście w połączeniu z Tempdrop, lub na ile można jej ufać? Chodzi mi o rozeznanie dni płodnych i niepłodnych. Słyszałem różne opinie. No i ja podejrzewam, że tyle, ile osób, tyle jest opinii, aczkolwiek my mamy jedną wspólną opinię z Matyldą. No ale cóż, Matylda, panie przodem.
Dobrze, no więc czy można w pełni zaufać aplikacji ovuview? No powiedziałabym, że nie. To znaczy, to już była mowa o tym nieraz, ale powiem to jeszcze raz. <laughs> To jest program, który gdzieś ma jakoś te metody tak zaimplementowane, że tak powiem, w swoje algorytmy. I tu jest jakby kilka rzeczy, bo po pierwsze, tam jest ileś metod do wyboru, więc jeżeli my chcemy jakąś konkretną metodę stosować, to po pierwsze musimy popatrzeć, co tam mamy powybierane. Powiem szczerze, w moim poczuciu, odczuciu najlepiej jest odkliknąć wszystkie i patrzeć po prostu samodzielnie własnym okiem i własnym rozumem, ale rozumiem, że to nie o to jest pytanie, więc no właśnie. Myślę, że to wszystko zależy od sytuacji i tak dalej. Ja uważam, że nic nie zastąpi nam takiej samodzielnej interpretacji, bo program, no właśnie, chociażby to, co mówiłam przed chwilą o tym szczycie śluzu, prawda, bo to też dotyczyło tej samej aplikacji. Wystarczy, że wpiszemy gdzieś jakąś cechę, która po prostu tak nazwiemy, a program to wychwyci jako śluz lepszej jakości, który wcale nie musi być śluzem lepszej jakości. Chociażby takie słowo właśnie jak obfity. Pamiętam, że to było coś, co mi bardzo myliło, kiedy używałam tego programu. Chciałam zaznaczyć, że gdzieś śluz już nawet gorszej jakości był, ale było go więcej niż zwykle, zaznaczałam obfity, pojawił się plusik, więc program od razu bierze to jako śluz lepszej jakości, tak? I ta interpretacja automatycznie się zmienia. Także bardzo na to uczulam.
Że to naprawdę bywają błędy. Bywają błędy, zwłaszcza jeżeli gdzieś są sytuacje trudniejsze, jakieś, nie wiem, przedwczesne wzrosty temperatury chociażby już potrafią naprawdę dużo namieszać. Też tak samo ten poziom tej linii, ciężko czasami stwierdzić, dlaczego została wyznaczona tak, a nie inaczej później, czy spełnia warunek, czy nie spełnia warunku. Bardzo jest to trudne. Więc ja uważam, że to nie jest najlepszy sposób, żeby ufać takiej aplikacji w ciemno. Jeżeli stosujecie to jako coś pomocniczego w momencie, kiedy po prostu chcecie się tej metody nauczyć, no jeszcze okej, ale też zawsze uczulam na to, że to może Was mylić, bo jeżeli gdzieś interpretacja Wam się rozminie, to automatycznie prawdopodobnie będziecie ufać bardziej programowi, a nie temu, co same według zdobytej wiedzy potraficie wyznaczyć. Więc tutaj zawsze zachęcam i zachęcać będę, żeby interpretować samodzielnie.
Ja dodam jeszcze od siebie, że no, bo tu jest też pytanie o tempdrop, tak? Tempdrop nie wie, czy skok temperatury jest spowodowany skokiem temperatury naszego organizmu z powodu owulacji, czy skokiem temperatury spowodowany tym, że wypiliśmy alkohol wieczorem lub też na przykład mieliśmy gorączkę. I teraz jeżeli nie zaznaczymy sobie tych dni jako jakieś zaburzone, tak, no bo to my wiemy, że ten dzień był inny, że akurat no, mieliśmy imprezę i położyliśmy się spać dużo później, albo śniły nam się koszmary i źle się czuliśmy, tak, mieliśmy jakieś rewolucje żołądkowe, wstawaliśmy zbyt często i tak dalej, i tak dalej, no to żaden program tego nie będzie wiedział, że to jest nasze złe samopoczucie. Musimy to jakoś mu zaznaczyć. No i tutaj dlaczego nie można ufać do końca? No bo właśnie, na przykład wyobraźmy sobie, że nie wiem, 2 dni byliśmy podziębieni i mamy delikatną podwyższoną temperaturę, tak? No i ktoś może to zinterpretować jako, program może to zinterpretować jako skok temperatury, tak? Po prostu, że i będziemy liczyć te 3-4 dni od skoku temperatury, a to się okaże, no to po prostu była gorączka, nie? Jakaś tam lekka. No, więc zawsze trzeba patrzeć na to z taką, wydaje mi się, przynajmniej my tak robimy, z taką troszeczkę dozą nieufności i na pewno zachęcamy Was, abyście poznali metody, tak? I wybrali tą jedną metodę, która najbardziej Wam będzie odpowiadać. Na naszym kanale tutaj znajdziecie spotkania z ekspertami od 3 metod: angielskiej, Rotzera i LMM. Filmy, które wprowadzają do tego. Na grupie Tempdrop Polska znajdziecie tych nauczycieli, którzy prowadzili te live'y.
Więc można sobie dopytać na ten temat. No i nie skakać, tak jak tutaj Matylda wspomniała o tym ovuview, tak, że tam jest kilka różnych metod, które są brane pod uwagę, tylko trzymać się tej jednej, jedynej metody. Dobrze.
Dokładnie.
To co?
Tak, potwierdzam.
Tym optymistycznym akcentem.
<chuckles>
<laughs> Tym optymistycznym akcentem udało nam się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania na dziś. Mamy nadzieję, że za 2 tygodnie będzie ich więcej, no bo tu się rozkręcamy dopiero. A wiadomo, tak jak u nas, powrót do szkoły to jest po prostu, wiemy, że człowiek myśli o innych rzeczach, nie o tych przyjemnych. Także o live'ach i zadawaniu pytań. To cóż, żegnamy się z Wami. To chyba nasz najkrótszy live ever. 16 minut. Mistrzostwo świata po prostu.
No, robimy postępy. <chuckles>
Robimy postępy, tak jest. To co? Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Do zobaczenia.